Miasto i wieś nie są już odrębnymi światami. Rozwój małych miast jest ściśle powiązany z rozwojem terenów wiejskich, a rozkwit metropolii nie może odbywać się kosztem wsi. Uniwersytet Warmińsko-Mazurski stał się miejscem debaty naukowców i samorządowców nad zrównoważonym rozwojem.
W takim regionie jak Warmia i Mazury ta równowaga i ten rozwój zrównoważony jest konieczny. Tutaj ze względu na fakt, iż na dużym obszarze dwadzieścia cztery tysiące kilometrów kwadratowych zamieszkuje stosunkowo nieduża populacja, milion czterysta tysięcy mieszkańców. Mamy rozdrobnienie małych miasteczek, miejscowości, wsi. Blisko sześćset tysięcy mieszkańców jest ze środowiska wiejskiego. Więc na Warmii i Mazurach trzeba rozwijać nie tylko duże miasta, ale również mniejsze miasteczka, wsie, środowisko uzbrajać w infrastrukturę, stwarzać możliwość usług, stwarzać możliwość miejsc pracy poza rolnictwem, bo rolnictwo nam się bardzo mocno koncentruje i dzisiaj musimy mieć rozwój zrównoważony na całym regionie Warmii i Mazur.
Od dwutysięcznego roku Europa przenosi się na wieś. W Polsce na wsi mieszka już ponad czterdzieści procent mieszkańców i ciągle ich przybywa. Wieś stała się atrakcyjna, a dom na wsi nobilitującym wyróżnikiem w społeczeństwie. Wieś jednak wsi nierówna. Atrakcyjne są tereny podmiejskie, natomiast jedna trzecia polskich wsi to wsie schyłkowe, wyludniające się i starzejące.
My mówimy tutaj wręcz o sprawiedliwości terytorialnej, a więc o trochę innym pojęciu. To znaczy, że nawet nie chodzi tutaj o równowagę na zasadzie statycznej, tylko chodzi o rodzaj wyważenia, równoważenia bardziej niż o równowagę. Otóż tej równowagi nie ma, czego dowodem jest to, że następuje depopulacja zarówno wsi, jak i małych miast. A w konsekwencji szczególnie ta depopulacja dotyczy młodych pokoleń, młodych ludzi, no tych najbardziej energicznych, tych najbardziej przyszłościowych. To oczywiście cierpią miasta i cierpi wieś. I pytanie, jak można stworzyć inne relacje pomiędzy miastem i wsią, aby ludzie chcieli tu zostawać, aby widzieli tu sens, swoją przyszłość. Tak nie jest. I to oznacza, że mamy do czynienia z poważnym problemem.
Aby rozwój miast i wsi był harmonijny, na wieś trzeba patrzeć nie jak na teren za miastem, ale jak na arenę relacji człowiek-człowiek, człowiek-gospodarka, człowiek-przyroda, człowiek-otoczenie, tak twierdzą socjolodzy.
Wieś to nie tylko rolnictwo, to przede wszystkim bardzo bogate dziedzictwo kulturowe i krajobrazowe, które trzeba pielęgnować, ale też trzeba czuć współodpowiedzialność za rozwój wsi.
Wieś głównie produkuje żywność i trzeba dzisiaj docenić tych rolników, którzy chcą pracować na wsi, chcą produkować tą zdrową żywność i czują ciężar odpowiedzialności za rozwój wsi. Jednak wieś staje się sypialnią miast i my to rozumiemy i staramy się tą infrastrukturę dostosowywać, dopasowywać, natomiast wciąż uważamy, że wieś musi się toczyć swoim rytmem, że to ci napływowi, przepraszam, mieszczuchy nie mogą decydować o tym, w którym kierunku wieś ma się rozwijać, bo jednak ona ma swoją specyfikę. Rozumiemy potrzeby jednej i drugiej strony, ale musimy to wszystko wyważyć i starać się z jednej strony budować infrastrukturę, a z drugiej pozwolić rolnikom rozwijać się w tym kierunku, na ile sytuacja im pozwala.
To jest tak zwany proces suburbanizacji, a więc rozlewania się miasta, a więc również e, wyjazdu naszych mieszkańców, którzy do tej pory tutaj mieszkali, którzy tutaj pracują nadal poza granice administracyjne miasta, a więc wyjeżdżają, a więc tam budują czy to domy jednorodzinne, czy to korzystają z budownictwa wielorodzinnego, bo przecież gminy sąsiednie takowe również realizują na swoich terenach, myślę tu oczywiście o deweloperach. I w związku z tym jest to zjawisko, które dla nas jest no, niestety negatywnym. Wobec tego na pewno będziemy prowadzić takie działania, żeby po pierwsze ci, którzy mieszkają, pracują, przepraszam, pracują w Olsztynie i mieszkają w Olsztynie, mieli pewne udogodnienia w zakresie wszelkich usług i projektów, jeśli mówimy tutaj oczywiście o środkach, pieniążkach, które, które trzeba zapłacić, ażeby skorzystać z danej usługi, będzie to taniej niż w przypadku mieszkańców, którzy tu nie rozliczają się swoim pitem, którzy nie ponoszą kosztów związanych z utrzymaniem czy też budową nowej infrastruktury niezwykle potrzebnej dla nas wszystkich, z której nie tylko my korzystamy, ale i właśnie sąsiednie gminy.
Musimy żyć w symbiozie, no trzeba nauczyć się partycypować. Partycypować to znaczy współodpowiadać za, za to, co się dzieje na tych obszarach wiejskich w kierunku zrównoważonego rozwoju, współdecydować i szalenie istotna sprawa, współodpowiadać. Tego niestety już nie potrafimy, ale wspólnie musimy się uczyć, jak współodpowiadać za to, co się wokół nas dzieje. Uważam, że w takich lokalnych społecznościach jak gmina Kurzętnik wychodzi nam to zdecydowanie dobrze, bo już poprzez sam Fundusz Obywatelski, poprzez te fundusze sołeckie, które wdrażamy na wsi, my naprawdę w sposób zdecydowany oddziałujemy na to, co się tam dzieje, bo przypomnę, jeden procent budżetu na Fundusz Obywatelski, a Kraków, miasto Kraków, Szczecin czy Warszawa zero dwa, zero trzy, a więc prawie pięciokrotnie mniej.
Miasta nie mogą się rozrastać, miasta muszą się rozwijać. Jeśli miasto się rozlewa, to koszty utrzymania w mieście rosną. Częściowo przenoszą się na gospodarstwa domowe, częściowo na budżet miasta, tak? No bo co oznacza, że ludzie chcą poszerzenia miasta i bo chcą mieszkać dwadzieścia trzydzieści kilometrów, nawet kilkanaście kilometrów, kilka kilometrów na terenach zielonych. To znaczy, że dostarczanie wody, odprowadzanie ścieków, dostarczanie energii elektrycznej, utrzymanie komunikacji utrzymanie dróg. To wszystko coraz więcej kosztuje. To nie ma sensu. To jest zła, to jest zła polityka, to jest zła droga. Miasto powinno raczej zagospodarowywać swoje tereny, a szukać siły w otoczeniu na zasadzie, że to otoczenie powinno mieć swoją drogę rozwojową, ale która wiąże się z miastem. Część usług publicznych, część przedsiębiorczości, którą potrzebują ludzie na wsi, nie musi tam być. Musi, może, może być tu. Tu musi być szkoła średnia, tak żeby ktoś, kto chce rzeczywiście być producentem żywności lub jakąkolwiek inną działalność prowadzić, miał gdzie wychować swoje dzieci, miał gdzie wykształcić swoje dzieci. Tak? Bo inaczej ci ludzie też będą stąd uciekali, dlatego że współczesny rolnik to przedsiębiorca. A kogo my widzimy jako rolnika? Kogoś, kto czeka na dopłaty z Brukseli albo dotacje ze strony państwa, a nie przedsiębiorca, który z tej działalności ma szansę utrzymania się pod warunkiem, że w swoim otoczeniu będzie miał całą masę fachowców. Od maszyn, ale także od edukacji, od marketingu. Ci ludzie nie muszą tam mieszkać. Oni muszą być w tym mieście, które towarzyszy mu. Ale jeśli tych ludzi nie ma, jeśli ta przedsiębiorczość wspólnie nie tworzy obiegu gospodarczego, to nikt się z tego nie utrzyma i ci ludzie będą uciekać. Więc musimy na to spojrzeć kompletnie inaczej, ponieważ ta droga to jest droga do pogłębiającej się depopulacji, droga do zastoju, droga po prostu także do osłabiania tej części kraju, jakim jest to województwo, ale też sąsiednie, i podlaskie, i lubelskie, i podkarpackie. Wszystkie mają ten sam problem.
Przyszłością do, dobrego e, nasz, rozwoju naszego kraju jest jednak dobre wykształcenie naszych studentów i to musi być dobrze powiązane z rozwojem, jak wspomniałem, przede wszystkim gospodarczym.
Partnerem konferencji był Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa. Wnioski z niej wykorzysta przy tworzeniu swoich programów. Konferencja olsztyńska należy do cyklu seminariów i konferencji Open Eyes Economy on Tour, którego zwieńczeniem będzie Międzynarodowy Kongres Ekonomii Wartości odbywający się w Krakowie. Podobna konferencja odbyła się na U W M przed rokiem. Seminaria i kongres to autorski pomysł profesora Hausnera. Organizatorami konferencji byli Fundacja Gospodarki i Administracji Publicznej w Krakowie oraz U W M.